Dzień dobry. Kolejny dzień, kolejne wyzwania w aurorowaniu. Widzicie, w koszulce idę, mamy dwudziesty dziewiąty październik. No takie mamy buty. Bałagan tutaj, kurde, auroro, póki aurorowanie będzie, to bałagan będzie. Musi tak być. Przymknę trochę ten, ten teges. E, plan mam taki, żeby naprawić Webasto, bo tam coś mi się obruszało, wam pokażę. Podczas przykręcania montażu Webasta tam mi troszeczkę coś nie pykło, musiałem podłożyć i pękła mi taka jedna podstawka. Ja wam pokażę, o co chodzi. Chciałbym też obsadzić lodówkę wewnątrz szafki. Zobaczymy, jak to wyjdzie. I zająć się podniesieniem kanapy całej do góry, tak żeby wszedł mi zbiornik, tutaj, który mam. Oraz zaplanowałem tam, że w kanapie będzie koło zapasowe tak samo. Słuchajcie, mam tyle szafek, że miejsce pod kanapą do niczego nie jest mi potrzebne. Mam jeszcze łóżko u góry, tam gdzie mogę pościel sobie trzymać i w ogóle te sprawy. Także zdecydowałem się, że koło jednak zapasowe będzie w środku. Będzie to lepiej, nie będzie rdzewiało, bo w początkowej fazie chciałem zrobić pod samochodem, bo tam jest miejsce. No ale warunki atmosferyczne, jazda zimą, felga rdzewieje i te sprawy. Nie jest to jakiś problem, ale skoro mogę wewnątrz trzymać w normalnych warunkach te koło się nic im nie musi, tam nic nie stanie, będzie jak nowe cały czas. Będzie tam po prostu. Także taki mam plan dzisiaj. Chodźmy do środka. Może nie, najpierw posprzątam i was zaproszę, bo w ostatnim odcinku zakładałem szafki górne, ale poza odcinkiem założyłem też ostatnią szafkę po drugiej stronie. Zaraz wam to pokażę. No, to jesteśmy już w Aurorze. Tutaj jest, o, proszę bardzo, z moim pomocnicą. To pamiętacie, a tutaj to, to sobie skończyłem. Już to wstępnie ogarnąłem, przygotowane do następnej roboty, to wszystko stoi. No i, o, i tu właśnie takie sobie zaślepki kupiłem. Szare, na śrubki. Oczywiście te śruby jeszcze będą troszeczkę przycięte. O, tu wam bardziej pokażę, bo tu bardziej tak wygląda. To jeszcze muszę tylko podkładkę wycentrować, bo troszeczkę tu nie pasuje. Będzie fajnie to wyglądać. Te śrubki też od tamtej strony mają swoje te. O, a to jest szafka, którą wczoraj skończyłem, robiłem już poza odcinkiem, bo mi się nie chciało. Zobaczcie, na takim siłowniczku jest. Tu już dołożyłem dwa te zaczepy takie. Trzyma to, jak powiem wam, złoto. Zobaczcie, trzeba naprawdę dużo siły użyć, żeby to otworzyć. Zobaczymy, jak to długo wytrzyma. Jak nie wytrzyma, zastosujemy coś innego. Dolna tak samo. To też z żoną stwierdziliśmy, że to będzie nasza spiżarenka taka na lekkie rzeczy, jakieś zupki, jakieś dla dzieciaków ciacha, jakieś, jakieś tam lizaki, chleb, bułki, takie pierdoły. U góry może będę sobie trzymał ciuchy albo coś, po prostu w torbę wrzucę i tyle, będzie porządek. No, a tutaj żeśmy stwierdzili, że O, proszę bardzo. O, poznajecie? Już wspominałem w szorcie. To jest Auroruś. Tutaj już widzicie, zakupiłem takie pierdółki małe, nieważne. Tutaj brakuje mi dwóch półek, więc tą zlikwiduję, znaczy zlikwiduję, przeniosłem po prostu tutaj na dół, gdzie jest możliwość. I tu zastosuję jeszcze jedną. Tutaj będzie podobnie. O, tu też zastosuję dwie, no bo tak w kwadracie, zobaczcie, za dużo miejsca zostaje i tyle. Dobrze, pani Aniu, a dzisiaj musimy wyciągnąć tą oto kanapę, podnieść ją ciut do góry, żeby zmieścił mi się zbiornik. I w tym celu tutaj wybebeszamy wszystko. Dobra, Aniuś, ja cię mogę poprosić, przenieść mi te badziewia na ten hak. Proszę bardzo, taki zbiorniczek i on w zamyśle ma być tu pod spodem. Pokażmy, jak to, jak to, jak to, to wygląda. Jakbym go tak wsadził. O panie! Trzeba będzie go nanizać kanapą. Wyjścia innego nie ma. A jak położysz go tak, Marcin, tak go połóż. O.
Dzwonię ktoś do ciebie.
Kurde, kto to dzwoni?
Czekaj, sprawdzę. Podejrzenie połączenia spam.
Spamu, dobra, to odłóż. Musimy kanapę wywalić, wywalić tą dyktę spod spodu, podnieść o pięć centymetrów, ustawić i będziemy patrzeć, co tam się dzieje. O tak. Da się, kurde, co się nie da.
Książka tam jest.
Wszystko się kuźwa da. O. O! O, o to chodzi. O to chodzi. Tu trzeba coś podłożyć. Wymłotkuję ją, że tak powiem, bo do dykta jest przystrzelona i jest... O cholera, będzie lecieć. Dykta jest przystrzelona i, i do materiału, więc trzeba wymłotkować. Zaraz to zrobimy. Kurde, myślałem, że się kręciło, się nie kręciło. Dobra, słuchajcie, wypukałem tył. Wypukałem dlatego, że tutaj z szywkami jest materiał przyszczepiony. A ja nie chcę tego ponownie zszywać, bo mi się nie chce. O. Dlatego zrobimy to tak, o, elegancko. Metoda na wypukanie. O, proszę bardzo. Tada! Wyłaź.
Chmurę zrobiłeś.
I super. I o to chodziło, zajebista sprawa. No i co? I teraz damy stopy z przodu o dziesięć centymetrów. Nie dam tutaj na całości, bo nie chcę dociążać kanapy, więc dam tylko na przodzie. Zbiornik się zmieści w ogóle? Zmieści się, co ma się nie zmieścić. Dobra, już widzę, że się zmieści. No bo tutaj będzie wystawać się dziesięć centymetrów. Dobra, robię dwudziestocentymetrowe odcinki profila dziesięć na dziesięć i przypierdzielę i, i, i tyle.
O, proszę bardzo, gdzie jest latarka, Pani Aniu? Oświetlenie poproszę. Tak sobie to wymyśliłem. Pyk, pyk, dawaj to szybko. Siada już latarka. Tak sobie to wymyśliłem. Na tym będzie stało. A tu z frontu taka ładna, heblowana deseczka. Stawiamy ją teraz na koła i zobaczycie, jak wygląda. O, i kanapa tak wysoko, pokaż. Kręć tu. W niczym to nie przeszkadza w siedzeniu. A ile miejsca w środku? Patrzcie na to. Teraz muszę ustabilizować na miejscu. Kręciłem na nowo kanapę i o, ile miejsca w środku jest. Podejrzewam, że teraz mi koło nawet wejdzie. Ale najpierw ustabilizujemy ją <coughs> na ziemi, żeby stała jak ma stać i tyle. No, dobra, a teraz może ja skręciłem, kurde, te śruby, kwiczy jak stara, nie powiem co. Teraz proszę bardzo, tutaj o, na ziemi, proszę bardzo, żona mi zrobiła pyszne prycki ziemniaczane, elegancko i Marcelek będzie sobie szamał i działamy zaraz dalej. Proszę bardzo, wszystko jest jak należy, tu wam oświetlę tom tom. Zbiorniczek będzie w ten sposób, koło zapasowe też wejdzie, można je wyciągnąć, nie ma problemu. O, i tak to wygląda. Koło muszę unieruchomić, w końcu nie będzie mi latało, bo miałem ją z tyłu, tam za tą, za kanapą i cios skręcałem, to waliło w lewo, w prawo, w lewo, w prawo. Teraz tylko zbiorniczek usadowić, tylko jeszcze muszę go pochylić w tą stronę do siebie, bo jest płaski i trochę dużo wody będzie zostawało i pompka może nie nadążać. Może pompka może nie sięgać z zaciąganiem wody, więc trzeba troszeczkę unieść, żeby wpływało z tą, w tą stronę. Tutaj dosyć wysoko widzę jest. Może oświetlaj mi tym. Jak zgaśnie, to delikatnie naciśnij tak. I ona się zapali. No i tutaj całą armaturę będę miał taką odległość, zobaczcie, nawet więcej, bo to jest pochylone wszystko. Pompka będzie tutaj. Tu będzie wężyk skręcony w prawo. Do serwisowania mam, widzicie, tutaj pojemnik. I tutaj będzie pompeczka. I jeszcze trzeba będzie zrobić odpowietrzenie. Ale to chyba zrobię tam, bo patrz, bo tam jest fabryczne dojście do na trzy czwarte, co prawda, widzicie. I można zrobić tam właśnie chyba odpowietrzenie albo, albo raczej zlewanie. No właśnie, bo zlewanie jeszcze trzeba zrobić. No zobaczę, zobaczę, jak wszystko będę podłączał. Na razie dzisiaj chciałem podnieść kanapę. No i podniosłem, tak to wygląda. Ania, złóż, pokaż, że się składa. Trochę kwiczy, a musimy się wyrobić te zawiasy. W dół, w dół, mocno, mocno w dół.
Jak stara, kurde, zardzewiała skrzynka jakaś <coughs> na złoto. To plan połowicznie wykonany, bo nie mam teraz czym podłączać na razie tej wody. Dobra, kochani, trochę zarosłem, bo jest dwa dni później, nie goliłem się, wczoraj się tak źle czułem, nie żartuję, nie, nie czułem się źle, po prostu montowałem dla was film. Ale to jest kontynuacja dalej tego odcinka. Kanapę żeśmy skończyli, jak widzieliście. Teraz przechodzimy do kolejnej rzeczy. Przeszliśmy na kamerę troszeczkę tą tak zwaną nocną, ona ma troszkę węższe pole widzenia, także wybaczcie, jak tam coś utnie. Ta, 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 ta oto <laughs> lodówka wyląduje dzisiaj tu. O, tak sobie to wymyśliłem, ta lodówka będzie tu. Jak to syn stwierdził? Tata, jak ty tą lodówkę tutaj zmieścisz? A normalnie. Wywalę to wszystko, co jest stąd. Ta półka stąd wyleci. Ta półka poleci tam do góry, tylko trzeba ją wyciąć troszeczkę na długość. Tu zrobimy takie beleczki i obniżymy. I ona będzie na, na, na samej ziemi tam stała, delikatnie. I będzie można sobie otworzyć elegancko. Marcin w szafce lodówkę, ona potrzebuje oddechu. Tak, macie rację, to jest kompresorówka i ona potrzebuje tutaj sobie wessać powietrze i wyrzucić tędy. Ale powiem wam, że to jest na tyle tak mały pobór tego powietrza, że w tej szafce, która zresztą ma otwory dookoła, e, będzie wentylacja i ona będzie chodzić, przynajmniej takie mam założenia. A poza tym, jak to założę, zrobię, włączę tą lodówkę na dobę i po dobie zobaczymy, czy ona chodzi. Powinna chodzić. Jak nie, to zrobimy dodatkowe wentylacje jakieś, coś się wymyśli. W każdym razie ta lodówka musi tam wylądować, bo ona mnie tu przeszkadza. Tu też nie może stać, bo już spadła, widzieliście, uszkodziłem tutaj ładnie o, e, blat, bo spadła podczas jazdy, a tu też przeszkadza, ona musi być w środku, także zabieramy się za robotę. Tutaj mamy webasto, co nie? I niewiele potrzeba, żeby podnieść ta lodówka, żeby tutaj stała. Mamy co prawda z tyłu całą elektrykę, tak na razie podłączoną. Ten, ten kabel, może to wygląda chaotycznie na razie, bo tu nie wszystko jest podłączone. Niektóre są prowizorki tutaj porobione, co tak ciemno tutaj mamy. Dobra, nieważne, ale docelowo to wszystko będzie podłączone. Oczywiście lodówkę podłączymy już fachowo, normalnie przez blok e, zabezpieczony bezpiecznikiem, czyli tutaj przez to. Jeszcze wrócę do nawiązania, bo tam mi niektórzy pisali, że te bezpieczniki są o kant dupy potłuc, że te wyłączanie, o takie włączanie to rozwali szybko ten bezpiecznik. Spokojnie, bez obawy, ja tak powiedziałem, że będę tutaj włączał, to było takie moje przejęzyczenie generalnie. Generalnie nie muszę tutaj włączać, bo tu mam wyłącznik po prostu. No kurde, nie widzicie. Wyłącznik mam taki, zobaczcie, tu mogę sobie włączyć albo wyłączyć tą przetwornicę. W tej chwili wyłączę, bo jest niepotrzebna. No, widzicie lampeczkę, nie? Załączy się, działa, albo wyłączam, nie działa. I tutaj jest włącznik, tego nie będę ruszał, więc to jest na stałe włączony bezpiecznik, zabezpieczenie takie w razie czego. Tutaj na chwilę mam podłączone takie gniazdko. Tutaj na chwilę jest podłączona pompka do Kranu, więc no to już mówiłem, tutaj jeszcze jest niepodłączone oświetlenie, nie, to nie jest oświetlenie, to jest kabel do wentylatora, który będzie, o, tam któregoś razu, ale nie teraz. Dobra, skupmy się na tym, co mamy tutaj zrobić. Więc ta lodówka, aha, jeszcze wam powiem, zobaczcie, całe webasto mi się rusza, bo jak już mówiłem, tam jest uszkodzona podpórka taka jedna, ale ja tego nie będę naprawiał, dlatego butelkę tu woziłem, bo jak butelka na tym leży, to <laughs> webasto się obraca. Wiem, prymityw jak nic, ale no, to jest do naprawienia, ale nie naprawiam tego, bo będę tu wkładał inne webasto, ale o tym, o tym później, o tym będziemy później. Patrzcie, i w zamyśle ona ma być tak. No, idealnie się tu zmieści, jakby stąd była, kurde. Tak będzie sobie stała. I ją zrobimy na podwyższeniu minimalnym, o takim, żeby ominąć webasto. Ona, zobaczcie, lodówka pod spodem, mogę ją wrócić, bo nic nie ma. Patrzcie, pod spodem ma takie jakieś nóżki, śrubki, więc o, tu już połamane nawet są. No, gumowe, gumowe stópki połamane już były. Nieważne, ale zobaczcie, my tutaj zrobimy sobie takie deseczki. Przykręcę sobie w szafce tam na dole z otworami takimi, co tu będą. I po prostu tą lodówkę po prostu postawię. Ona wejdzie sobie w to i się nie przesunie. Podskoczyć raczej nie powinna podskoczyć do góry, bo trochę swoją wagę ma. Zresztą zobaczymy, będziemy to wszystko kontrolować. O, tak mniej więcej to będzie wyglądać. Już jest zamocowane. To co mówiłem, na razie podłożyłem. Sprawdzam, czy webasto chodzi. Ona będzie do wymiany, dlatego jest podłożone, żeby dociskać obudowę. Mniejsza o to. Zaraz Wam pokażę, jak tutaj siedzi ta lodówka, tylko podłączę, podłączę kable przyłączeniowe już normalnie, tak jak ma być, i finalnie zamkniemy sprawę. Jeżeli chodzi o serwisowanie webasto, wszystko sobie skręciłem na konfirmaty, ale te, ta ostatnia deseczka jest na dwie śrubki tylko krzyżakowe, więc wystarczy tylko krzyżaczka tutaj odkręcić. Ta beleczka wtedy tam na jednej śrubie odchyla się w tą stronę. Ściągamy obudowę i mamy pełen dostęp do webasto w razie serwisowania. Mówię tak w razie W, bo tyle czasu co jeżdżę, ani razu nie serwisowałem webasto, nic się nie działo, więc... Ale wiecie, trzeba dmuchać na zimne. A tam za mną startuje ten słynny helikopter żółty, który tak przeszkadza sąsiadom dookoła tutaj. Oczywiście nie najbliższym, tylko tym dalszym, nie? Zaraz zobaczycie te tumany kurzu, co się powołują ludzie na to. Ja mieszkam najbliżej, zobaczcie. Słyszycie hałas? Zobaczcie na mojego psa. Tak się strasznie boi. Taki hałas. Zobaczcie, on teraz właśnie startuje. Ja do was normalnie rozmawiam. Kamery podbijają troszeczkę głośność, ale no nie jest tak źle.
O, patrzcie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem listków spadło. Tragedia, nie? Prawda jest taka, że co nie, po niektórym to żal dupę ściska, że on ma helikopter, a on inni nie. <laughs> No to tyle, jeżeli chodzi o hałas i, i tumany kurzu wzbijające się przy startującym, startującym helikopterze. Wracamy do roboty. No i tak to wygląda. Tutaj już mam, zobaczcie, o, sobie pooznaczałem etykietkami, jakimi miałem. I tutaj będzie podłączony, podłączona lodówka. I ja ją teraz włączę. Najpierw ją wsadzę, zobaczymy, jak wygląda. No i tak ostatecznie to wygląda. Lodóweczka tak będzie funkcjonować. Elegancko. No i tutaj teraz zasysa. Tyle co nic. Prawie w ogóle. Bardzo mały wydmuch jest. I zobaczcie, ja ją teraz sobie zamknę. O. I zostawię. Bo jak coś będzie nie tak, to ona zgłosi błąd. Wywali po prostu błąd i zobaczymy. I niech sobie chodzi elegancko. No i przynajmniej mam teraz przestrzeń, nie? Zobaczcie. Nie stoi mi na podłodze, jest elegancko. Kolejny dzień. Sprawdźmy, jak sobie radzi lodówka. No chodzi. Ma cztery stopnie i tyle mu ustawił. Chodzi, działa, nic się jej nie dzieje. To jest tak niewielkie, że jest luks. Dobra. Sprawę uważam za zakończoną.